Sponsorem programu jest D S A Financial Group S A z Wrocławia. w w w kropka d s a kropka p l.
Którymi wolisz grać zawsze, białymi czy, czy tymi ciemnymi? Czarnymi wolisz grać, tak?
To widać w dziecku, że jeżeli ono lubi grać w te szachy, to widać, że sprawia radość, bo oczywiście to nie na dłuższą metę, bo można zagrać jedną, dwie partie i dziecko już, przynajmniej w tym wieku, zaczyna już myśleć o czymś innym, już się nie koncentruje na, na, na grze. Natomiast przez powiedzmy pół godziny jest to fantastyczna zabawa i ja to widzę w jej oczach.
Można w szachach trochę pomyśleć, wymyśleć dobry ruch, bo trzeba patrzeć cały, cały czas, bo przeciwnik dobry ruch będzie ma.
dziesiątego kwietnia w klubie szachowym Polonii Wrocław odbyły się Mistrzostwa Dolnego Śląska Przedszkolaków w szachach. Mistrzostwa zgromadziły kilkudziesięcioro najmłodszych zawodników, którym nieobcy był duch sportowej rywalizacji.
Pół godziny na partię, sześć partii dzisiaj gramy. Czyli gdybyście grali od samego początku do końca, to czystej gry będziemy mieli ile godzin? Matematycy. Pół godziny razy dwa i razy sześć. To ile to jest? Ile jest tych godzin? Sześć.
Szachy są grą, w którą no niestety raz się wygra, raz się przegra i dziecko jest nauczone, że, że porażka też jest pewną formą nauki. Że samo zaparcie na pewno, dążenie do ciągłego doskonalenia, to jest takie wielkie słowo, ale jednak jak ja widzę postępy dziecka w ciągu ostatnich dwóch lat, jeżeli chodzi o grę w szachy, to na pewno, na pewno jest jakaś forma rozwoju.
Tak chcę już do domu. Bo nie że muszę grać. Cześć, ruszasz? Mam dwa pozycje yy, ale wolę, żebyś nie był broniony królem. Szach, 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 szach. No, tylko jak ja teraz bronić
Widać, emocji jest bardzo dużo, także to jest zupełnie, może się wydawać, że to jest jakaś nudna sprawa, ale emocji jest bardzo dużo. Zresztą widać tutaj po wszystkich dzieciach, które są.
Szachy są jedną z najstarszych gier świata, mają ponad dwa tysiące lat i krążą legendy o tym, jak się narodziła ta gra. Jedna z takich najbardziej popularnych legend mówi, że w, daleki, w dalekich Indiach był okrutny władca, Shere Khan, który zajmował się właściwie tylko i wyłącznie organizowaniem wypraw wojennych. Interesowały go tylko wojny, bitwy, zdobywanie nowych terenów i zaniedbywał swoje państwo. Ludzie byli głodni, poddani byli nieszczęśliwi, za byle występek karał ścięciem głowy. I pewien mędrzec, Cisse, postanowił dać Shere Khanowi nauczkę. Z jednej strony była to nauka gry w szachy, pokaz wojny na szachownicy, gdzie się pojawia i piechota, i król, i dowódca wojsk, czyli hetman, i konnica, ale król sam nie jest w stanie wojny wygrać. Musi korzystać z pomocy poddanych, wojska, każdy się liczy, nawet najdrobniejszy pion jest ważny i dopiero wtedy można osiągnąć zwycięstwo. I królowi się tak ta gra spodobała, że przestał się zajmować wyprawami wojennymi, a po prostu ograniczył się do wojny na szachownicy.
Całe szczęście, że wprowadziliśmy regulaminowe ograniczenie do stu osób i wczoraj wieczorem było zgłoszonych dziewięćdziesiąt dwie osoby, bo przez internet były zgłoszenia. No i przez noc się jeszcze tam parę osób zgłosiło i dzisiaj rano niektórzy jeszcze przyszli się zapisać w ostatniej chwili, ale właściwie wszyscy się pomieścili, tak jak Państwo widzieliście, rzeczywiście frekwencja dopisała, a trzeba tą liczbę jeszcze pomnożyć właściwie razy dwa, bo z każdym takim małym dzieckiem przyszli rodzice, żeby je wspierać.
Każdy sport kiedyś trzeba zacząć. No, ja mój pierwszy turniej pamiętam, że zagrałem w wieku pięciu lat, to było jeszcze w, w M U K S M D K w Śródmieście Wrocław na ulicy Dubois. No, jakieś tam urywki jeszcze mi w pamięci zostały jednej partii z moją siostrą. No wiadomo, że już to wszystko jest takie rozmyte, ale no, na pewno zaczęło się od tego typu turnieju właśnie grając z rówieśnikami, z, z innymi dziećmi w wieku pięciu, sześciu lat. No, jest to na pewno na początek dobra zabawa i pewne podstawy na przyszłość, czy, czy jak się to spodoba, to, no to wiadomo, że dalej kontynuuje się z tą zabawą.
Kacper Grela, mistrz Polski do lat dziesięciu. Powiedz, kiedy odbyły się zawody, jak się do nich przygotowywałeś, a przede wszystkim przyjmij serdeczne gratulacje.
Bardzo dziękuję za gratulacje. Zawody odbywały się w Wiśle od dwudziestego do dwudziestego ósmego marca.
Powiedz mi, czy trudno było wywalczyć tą mistrzowską koronę, bo przecież miałeś pewnie bardzo wielu konkurentów.
No miałem bardzo dużo konkurentów, konkurentów było ponad pięćdziesiąt. Nie, nie było to ba-, nie było to łatwe, było to dość trudne.
Powiedz mi, dzisiaj przyglądasz się, jak walczą twoi młodsi koledzy, czy również startowałeś w takich mistrzostwach przedszkolaków? Jak długo uprawiasz szachy?
Szachy uprawiam od, już od sześciu lat i również startowałem, również zaczynałem tak jak oni. Jak byłem mały, tato mnie zainteresowało, zainteresował grą. Bardzo łatwo dałem się zainteresować, no, no ponieważ były bardzo podobne do żołnierzyków.
Szachy niewątpliwie rozwijają wyobraźnię, wyobraźnię przestrzenną, bo to, to nie jest, to nie tylko sześćdziesiąt cztery pola, tutaj jest coś więcej. Tutaj przede wszystkim musimy umieć przewidzieć, co się może wydarzyć, także też niewątpliwie uczą nas odpowiedzialności za, za, za to, co robimy. Jeżeli wykonamy ruch, musimy starać się przewidzieć, co zagra przeciwnik, jakie będą konsekwencje, czy wyciągniemy z tego korzyści, czy może straty. Na pewno y, szachy uczą, a, a sama gra uczy nas y, tego, że nie zawsze wygrywamy, zdarzają się porażki. Y, ciężko z porażkami radzić sobie dorosłemu. Y, również ciężko jest y, dzieciom przy, po przegranej partii. Staram się tłumaczyć, że tak wygląda życie, że trzeba umieć radzić sobie z, z przegranymi.
Sportowe zmagania są najbardziej istotne i te już zamykamy. A teraz chcielibyśmy tylko dokonać podsumowania i powiedzieć, <clears throat> że wszyscy jesteście zwycięzcami. Nie, nie ma przegranych, nie ma porażek. Czego dowodem? Czego dowodem jest ten tak suto zastawiony stół. I mamy w naszym gronie na pewno dwie arcymistrzynie. Czyli te panie, które osiągnęły już szczyt i wyżej nie można stanąć, bo wyżej to już najwyżej, co jest? Mistrzostwo świata. I teraz pani Basia niech nam tutaj nie ucieka. To jest pani, która jest wielokrotną medalistką Mistrzostw Polski. Arcymistrzyni, pani Basiu, proszę tutaj. Barbara Jaracz, Jelenia Góra. Widziałem jeszcze swoją osobistą wychowankę, która jest mistrzynią świata, jak wiecie, Jolanta Zawadzka. No i pozostaje nam powiedzieć, że mamy również w naszym gronie prezesa samego najwyższego urzędu szachowego na Dolnym Śląsku.